Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdeczne, serdecznie na swoim kanale Moje Krzyżyki. Ja mam na imię Joanna i zajmuję się haftem krzyżykowym. Moją ulubioną metodą wyszywania to jest tak zwana metoda parkowania, czyli tak jak widzicie, tu sobie wyszywam, wyszywam. Pole haftu mam zahaftowane dokładnie, nigdy już nie wracam do tego, co było wcześniej, bo wszystkie krzyżyki rządek po rządku zostały przeze mnie wyszyte, żadnych dziurek nie zostawiam, wszystko jest od razu na czysto, na gotowo, jak to się mówi. I teraz w tym, w poprze-, pod poprzednimi filmikami kilka osób mnie, mi zadało konkretne pytania. Tych pytań było no kilka, nie, nie tak znowu bardzo dużo, ale wiecie, łatwiej pokazać na filmie niż, niż moi kochani pisać, opisywać wszystko w komentarzach. I teraz tak, ja zacznę od takiego bonusu, który, że tak powiem, to będzie niespodzianka ode mnie. Otóż zobaczcie, co ja tu mam. Ja mam tutaj nit-, igłę, zwykłą igłę z nawleczoną krótką nitką. Ona może być jeszcze krótsza, ona, o tak pokażę. Ona u mnie jeszcze i tak jest dosyć długa. Zakończoną tutaj takim o supełkiem. Nie wiem, czy to widać, ten supełek jest naprawdę nieduży. Po co ta igła z tym supełkiem tutaj u mnie jest? Ja ją mam zawsze pod ręką, mam ją wpiętą z boku, ona na stałe z tą nitką jest. Ja ją stosuję, słuchajcie, do przyciągania sterczących niteczek na hafcie. To jest tak zwana, ja będę się teraz śmiała sobie, żartuję, bo w sklepie, w sklepach hafciarskich do kupienia jest tak zwana igła sneg i ona jest igłą bez tego oczka tutaj, bez dziurki. To, ta igła sneg nie ma dziurki, tylko zamiast tej dziurki jest taka, taka chropowata końcówka igły. Ona ma takie zadziorki, delikatne oczywiście, ona nie niszczy y, tkaniny naszej kanwy. Y, właśnie służy do tego, żeby tak o, wkłuć ją w dziurkę, jak tutaj przyjmijmy, że jakaś nitka sterczy, wkłuć i przeciągnąć o tak o igłę, y, nitkę sterczącą pod spód, żeby było czysto, gładko, żeby ta nitka brzydko nie sterczała. Ja miałam taką igłę. Ja ją sobie kilka lat temu kupiłam. Nie była tania, ale mówię, przyda mi się i rzeczywiście mi się przydawała. To był dobry zakup. I wiecie co? Ja ją zgubiłam. Ja ją po prostu zgubiłam. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak długo po niej rozpaczałam, szukałam wszędzie. Już chciałam kupować drugą, a potem jakoś tak mi się odechciało. Pamiętacie, miałam bardzo długi okres niewyszywalny, więc przestałam myśleć o tej igle, o tym wyszywaniu i o tym wszystkim. No ale teraz znowu wyszywam i znowu mi te niteczki zdarza się sporadycznie, ale zdarza się, że mi sterczą brzydko, nieładnie i teraz jak to zrobić? I mówię, kurczę, kupię sobie tą igłę sneg, ale hmm.
Mówię, zanim ona przyjdzie, znowu zgubię. I wiecie co? Zobaczcie, co ja zrobiłam. Ja nawlokłam na zwykłą igłę, nawlokłam nitkę, zawiązałam na niej supeł i ona mi służy do przeciągania tych sterczących nitek na spód, żeby było ładnie. I naprawdę się sprawdza. Tada! Zero wydatków, zero kosztów. Mam. Nazwijmy to igła Sneg. Fajnie, nie? Ja jestem zadowolona, bo działa. Dalej. Przejdźmy teraz do wyszywania. Miałam pokazać, jak się wyszywa, jak zaczynać parkowanie. Zanim wezmę igłę z nitką i zacznę parkowanie, to przejdę może do pytania takiego bardziej ogólnego, z której strony zacząć. A z której lubisz? To tylko od Ciebie zależy, jak Ty chcesz zaczynać swoje parkowanie. Powiem tylko tak, ja jeszcze nigdy nie widziałam parkowania od środka. Ja wiem, że duże takie hafty kolosy, takie jak ja wyszywam, mogą być zaczynane od środka również. Dziewczyny naprawdę robią różne cuda. Zaczynają od środka albo wybierają sobie element, który jej, jej się najbardziej podoba na tym obrazie swoim wyszywanym i zaczyna od tego, który wydaje się najładniejszy. I okej, tak? Bo liczysz, widzicie, ja też mam tutaj siatkę rozrysowaną, tu mam środkowe jeszcze oznaczenia, które mi pomagają również stawiać te krzyżyki w określonym miejscu. Ja już w ogóle nie liczę oczek, tylko tak na pierwszy rzut oka orientuję się tak po tych liniach albo tych bocznych, tych o, albo tych krzyżykach po środku. No, ale od środka parkowania jednak nie widziałam. Dlaczego? Dlatego, że albo decydujemy się iść ze swoim parkowaniem z dołu do góry, czyli zaczynam na dole i wyszywam do góry, albo zaczynam od góry tak jak ja i idę w dół. I naprawdę to jest tylko od Ciebie zależy, jak lubisz. Ja zaczynam akurat tak, jak się czyta, jak się pisze, czyli od górnego lewego rogu, tak? Zaczynam tu i idę po kolei tak, jakbym czytała książkę. Lecę, lecę, lecę. Ale przecież równie dobrze można zacząć od prawego górnego rogu. Widziałam filmy, w których właśnie tak dziewczyny zaczynają. I okej. Widziałam filmy, gdzie dziewczyny zaczynają z dołu i to też jest okej. I tylko teraz jest jedna podstawowa zasada. Jeżeli ty chcesz zaczynać z góry, przyjmijmy, że zaczynasz swój haft od góry. Ja wezmę sobie nitkę z igłą. Mam nawleczoną już igłę i nitkę, oczywiście bez żadnych supełków, chociaż uważam, że jeżeli sobie tutaj zawiążesz maleńki supełek na rozpoczęcie, to też dziury w niebie od tego nie będzie. Ja jestem naprawdę bardzo otwarta na wszelkie pomysły, na wszelkie propozycje, jak to lubi. W metodzie parkowania i ogólnie w wyszywaniu takich wielkich kolo-, kolosów, w tych wielkich obrazach i tak lewa strona jest nieidealna i tak nie zrobisz tam idealnej lewej strony, więc nie sil się. Ja zdarzało mi się zaczynać supełkami również. A co? Kto mi, ale kto mi zabroni? Przecież to jest mój obraz.
I tak nikt nie będzie oglądał lewej strony. Przecież to i tak zostanie oprawione, będzie wisiało na ścianie. Przecież nie lewą stroną na wierzch, no ludzie, no. Trochę rozsądku w tym szaleństwie, bo naprawdę niektóre zapalone zwolenniczki idealnych lewych stron to po prostu wiecie co, no niech sobie wyszywają jak chcą, ich sprawa, ale niech nie potępiają kogoś, kto robi to inaczej, bo bardzo, bardzo nie lubię, kiedy ludzie y, próbują wciskać, że moje zdanie jest najmojsze i żadno, żadne inne się nie liczy. Dobra, weźmy sobie inną nitkę. Tamta mi się nie podobała. Szukam nitki, która będzie długa, ładna i żebym mogła Wam różne rzeczy pokazać. Tak, o, mam. Znalazłam, czekajcie, bo ja tu mam na swoim organizerze nawczepiany. Dobrze, niech będzie tak. Słuchajcie, ja zaczynam od góry. I teraz tak, jeżeli mój haft idzie z góry na dół, no to moje parkowanie musi być w, ni-, w, nis, w tym dolnym otworze krzyżyka, tak? Przyjmijmy, że ta dziesiątka, dziesięć na dziesięć, to moje jedno okienko, takie, widzicie to, co ja pokazuję, że to jest um, krzyżyk. I teraz tak, wbijam się, ja zaczynam y, cały wielki haft tak samo, jak zaczynam każdy jeden pojedynczy krzyżyk, nie inaczej. To nie ma naprawdę znaczenia, czy ja zaczynam pierwszy krzyżyk, czy setny, czy tysięczny. Naprawdę nie ma znaczenia. I teraz tak, ja zaczynam, y, ja parkuję nici w ten sposób, że tu w dolnym prawym rogu. To jest mój początek krzyżyka. Nie ma dla mnie znaczenia. Teoria nie ma dla mnie znaczenia, bo niektórzy mówią, że krzyżyk to musi być wiersz, wierzchnia, ten, no, ta nitka, która leci u góry, to musi lecieć tak, a niektórzy mówią, że musi lecieć tak. W nosie mam, co musi. Ja wyszywam tak, jak mi wygodnie, tak jak się przyzwyczaiłam i się nauczyłam. I teraz tak, zaczynam. Wbijam sobie igłę. To nie jest początek mojego krzyżyka. Ja zaczynam na razie z, y, przytwierdzanie nici do kanwy, żeby mi się później nie wypruwała. Zaczynam właśnie tak, a dopiero potem zacznę robić krzyżyk. Na razie to jest mój początek nici, tak? Rozpoczynanie nici po prawej stronie, nie, prze, nie odwracam ramy do góry nogami, nie robię nic po lewej stronie mojego haftu. Moja rama nie ma takiej możliwości, ona jest na mur, że tak powiem. Ona nie ma możliwości obracania, więc ja nie mogę jej obracać i zaczynać po lewej stronie. Wszystko, co robię, robię po prawej. Wbijam się w górny prawy róg mojego krzyżyka. Przebijam się przez środek osnowy. Jak się przyjrzycie swojej aidzie, uwaga, ja to robię na aidzie. Ja nie robię na żadnych innych na razie jeszcze, bo planuję coś innego, ale na razie nie wyszywałam na innych tkaninach, żadnych kongresów, żadnych y, Nie wiem, co wy tam jeszcze macie, gobelinowych tamtych siatek, że, no nic, nic. Ja mówię o Aidzie. Jak się przyjrzycie osnowie Aidy, no to ona ma takie niteczki, takie mikroskopijne. Można się między te niteczki mikroskopijne igłą wbić. Przew-, przewlekam swoją igłę, swoją nitkę tak, żeby zostawał tutaj w tym otworze ledwo, ledwo koniuszek. On sobie zostaje, nawet czasami jeszcze mniejszy. Wbijam się teraz w lewy górny róg. Wbijam się. Po co? Cały czas jeszcze jesteśmy przy mocowaniu nici na kanwie. I podciągam tak delikatnie, żeby o ten koniuszek mi się prawie schował. Oczywiście teraz robię to bardzo delikatnie, bo, no, bo to nie jest krzyżyk taki normalny, nie? W normalnym krzyżyku byłoby tak ciasno, że tą nicią naprawdę byście już nie mogli manewrować. E, I teraz, teraz zaczynam swój prawidłowy krzyżyk. Moje krzyżyki, bo ja idę z dołu, z góry na dół, więc moje krzyżyki zaczynają się na dole. Taka jest zasada przy parkowaniu. Jeżeli idziesz z góry na dół, to twój krzyżyk musi się zaczynać na dole. Jeżeli idziesz z dołu do góry, to twój krzyżyk musi zaczynać się od górnego oczka. Dlaczego? Bo dzięki temu będziesz miała tę zasadę otwartej dziurki. Bo ona polega na tym, że jak ty, uwaga, ja teraz nie mogę pociągnąć tej mojej nitki, bo mi wyskoczy. O, ja drugi raz się wbijam w to samo i jak teraz pociągnę, to moja nitka napręża nieco tutaj otworek ten o w kanwie i on się tak jakby otwiera. I robię dalej swój krzyżyk. Yy, przepraszam, ja bardzo daleko mam do tej mojej kanwy, żebyście wszyscy dobrze wszystko widzieli. I teraz przykrywam swój krzyżyk o tak. I żeby wyszyć następny, znowu muszę się wbić. Pamiętajcie, że to jest metoda parkowania, czyli nie mogę z moim krzyżykiem polecieć tu, nie mogę polecieć tu, nie mogę tu. Lecę krzyżykami oczko po oczku, oczko po oczku w jedną stronę. Mogę lecieć w tę stronę, w lewo, mogę lecieć w prawo. Mój wybór. Ja lecę akurat w prawo, ale jeżeli tobie będzie wygodniej w drugą stronę, twój wybór. Ważne, żebyś zaczynała zawsze od dołu, bo ty wyszywasz z góry na dół, więc zaczynasz od dołu. Czyli to tak jakby naprzeciwko, tak? Nie wiem, jak mam to wytłumaczyć. No i robię kolejny krzyżyk. I ta zasada otwartych dziurek przy parkowaniu, ona wychodzi automatycznie. Ja tu nie muszę o niej pamiętać. Nie muszę o niej w ogóle myśleć. Chodzi o to, że moje nitki, ja teraz już widzicie, pociągnęłam porządnie, już mi nie wyskakuje. Ona naciąga leciutko oczywiście, ja tu nie robię Bóg wie jakich naciągnięć, tak? Ona otwiera dziurkę.
I jak ja będę dolny rządek pod spodem robiła, to tutaj z łatwością mi igła wchodzi w tę dziurkę i będzie robiła tutaj dalej te krzyżyki. Nie wiem, czy ja to dobrze wytłumaczyłam. Chodzi o to, żeby przy naszym wyszywaniu te dziurki mia-, ta igła miała swobodę przejścia, tak? Bo pamiętajcie, że tu aż osiem nici wyjdzie z tego, z tego jednego rogu, tak? Dwie tu do góry i dwie na dół. To co? To cztery. Co ja gadałam, że osiem? No ale jak masz podwójnie złożoną nić, to, to osiem. No, cztery. Ale w każdym razie chodzi o to, że i teraz, a przyjmijmy, że ja jednak, że wyszywasz nie, parkowa-, nie metodą parkowania, tylko wyszywasz kolorami. No to co? To teraz musisz tak patrzeć, tak prowadzić swoją nić, żeby ona właśnie naciągała ten, troszeczkę tak otwierała te, tę dziurkę. Nie możesz na przykład wyszywając o tak, tu kończysz krzyżyk, tak, w tym i teraz przyjmijmy, że tu masz następny ko-, następny krzyżyk o tu u góry gdzieś, nie? I teraz jak ty pociągniesz nitkę o tak o, no to ona ci, ta nitka, o ta, ona ci przykrywa tą dziurkę, także jak ty będziesz chciała drugi raz tą igłę wbić, to możesz nitkę swoją szarpnąć i będzie nieładnie. Czyli gdybym, ja teraz zdejmę igłę z nici, żeby wam pokazać. O, mi się zaplątało? Nie, zaraz wypruję kawałeczek. Gdybym miała wyszywać kolorami, czego nie lubię i nie robię, ale gdybym, bo umiałabym, tak? Umiałabym, tylko ja nie lubię tego robić. Gdybym miała po tym oczku wyszyć to oczko, to ja bym inaczej igłę, tą nitkę poprowadziła. Ja bym ją zrobiła tak, zobaczcie, czekajcie. Ja z nią wyjdę tu, nie widzę z daleka. Boże, jaka jestem ślepa, a jestem tak daleko. O, i ja bym zrobiła w ten krzyżyk tak, o tak, tu bym przykryła go w tę stronę i dopiero tu bym poleciała do tego, o, oczko bym zrobiła i dzięki temu miałabym tę dziurkę otwartą i tę dziurkę otwartą. I tu bym mogła swobodnie jeszcze kolejne krzyżyki robić. Mam nadzieję, że Wy to rozumiecie. Mój, czyli wyszywając kolorami, to trzeba bardziej pamiętać o tych otwartych dziurkach i kombinować właśnie, żeby one były naprawdę otwarte. Natomiast przy wyszywaniu parko-, metodą parkowania, Ty nie musisz o tym pamiętać, bo to Ci wychodzi, że tak powiem, z automatu. No dobrze, a teraz, czyli to byłoby wyszywanie z góry na dół, tak? Jeżeli wyszywam z góry na dół, to moje krzyżyki muszą się zaczynać od dolnej dziurki. Czy to będzie dolna prawa, czy to będzie lewa dolna. Twój wybór. Prawa czy lewa, twój wybór. Nie ma musu, że krzyżyk to musi być z prawej na lewo albo z lewej na prawo. Bzdura. Ja tego, chyba że ktoś chce sobie tymi teoriami głowę zaśmiecać, proszę bardzo, droga wolna, twój wybór, twoja decyzja, ja tego nie robię.
Teraz przyjmijmy, że ja wyszywam z dołu do góry. Gdybym wyszywała z dołu do góry, to zaczęłabym przytwierdzać nić tutaj, w dolnym y, rogu krzyżyka. Przewlekam przez igłę, przez nić osnowy, żeby ją przytrzymać, tak zwany zakrypkę zrobić, tak? Wbijam się teraz, y, gdzie ja zaczynam, idę z dołu, czekajcie, bo to nie jest moje wyszywanie, z dołu do góry idę, czyli moje krzyżyki muszą się zaczynać u góry. Czyli tu jeszcze cały czas kontynuuję przytwierdzanie nić do kanwy. O, naciągam tak, żeby ledwo, ledwo sterczał tutaj koniuszek i dopiero tutaj w górnym rogu krzyżyka zaczynam swój krzyżyk. Tu dopiero zaczynam. Teraz kładę pierwszy ścieg prawidłowy, drugi ścieg prawidłowy wyszywam sobie stąd i tu kończę krzyżyk. Bo będę szła czy w prawo, czy w lewo, wszystko jedno, ale będę szła do góry. Czyli moje krzyżyki muszą się zaczynać od górnego, bo dzięki temu otwieram tę dziurkę. Nie wiem, czy rozumiecie. Naprawdę staram się to wytłumaczyć. A jeszcze teraz, jak mi się okaże, że to mi się źle nagrało, słuchajcie, to będzie po prostu masakra. O Jezu, Jezu, dobrze, słuchajcie. To chyba wszystko na, na ten temat, co ja chciałam dzisiaj Wam powiedzieć. Czyli jeszcze raz, zasada jest taka. Ty sobie sama wybierasz, od którego rogu tkaniny chcesz wyszywać. Nieważne jakiej. Aida, Kongres, mnaga, yy, no, rawnamierka, wszystko jedno, od jak, w jakiej tkaninie lubisz pracować. Naprawdę wszystko jedno. Sama sobie wybierasz, czy to jest ten róg, czy ten róg, ten, czy ten. Tylko potem, jak już dokonasz wyboru, zaczynasz po przeciwnej stronie. Jeżeli idziesz z góry na dół, to twoje krzyżyki muszą się zaczynać zawsze w tym samym rogu dolnym. Czy to prawym, czy lewym, nieważne. Zawsze w tym samym rogu. Nie możesz pomylić, bo jak raz pomylisz róg, czy to był lewy, czy prawy, to, pomy- to pomylisz kolor nitki. A pamiętajcie, że na tych wielkich kolosach to te nitki są bardzo do siebie kolorami zbliżone. To tam są naprawdę niewielkie tony odcieni i potem człowiek się gubi. Czy to jest ta, czy nie ta. Ty, ja przynajmniej tak mam. Ja czasami zdarza się, o na przykład tutaj, nie wiem, czy widzicie w tym fragmencie, te nici, one teraz z góry tak się wydaje, że one są różnokolorowe, ale jak się człowiek nad nimi nosem tak pochyli, to on, te kolory mi się zlewają w oczach, mi przynajmniej tak się dzieje i ja często nie wiem, który kolor teraz mam w ręku i ja rozpoznaję tylko po tym, w który, z której dziurki mi ta nitka wychodzi.
Tak? Pamiętajcie o tym, jak już się zdecydujesz na parkowanie, musisz wybrać dziurkę i nie robić od tego żadnych wyjątków, ale to żadnych, żadnych, żadnych. Bo ja już byłam taka mądra. Ja raz chciałam sobie wyjątkowo zaparkować, tu będzie mi łatwiej, a potem się zgubiłam. I musiałam nitkę wyrzucić, bo nie doszłam, jaki to był kolor. Tak, więc moi kochani, to chyba wszystko. Wydaje mi się, że dobrze to wytłumaczyłam. Jeżeli będą jeszcze jakieś pytania, to mi je zadawajcie. Jeżeli macie problemy ze sterczącymi nitkami, a nie chcecie długo czekać na igłę Sneg, która pomaga przewlec te nitki, bardzo fajna rzecz, naprawdę, ja byłam z niej zadowolona i płakałam długo, kiedy ją zgubiłam. Nie wiem, jeszcze ja, ja jeszcze wtedy miałam kota w domu. Ja podejrzewam tego bandytę, słuchajcie, mecenasa mojego, że on mi ją gdzieś posiał, ale nie udowodniłam mu nigdy. On się wyparł, zrobił minę, powiedział, to nie ja, kobieto, o co ci chodzi, czego ode mnie chcesz. No i na tym się skończyło moje dochodzenie. Igły nie było. Więc teraz, proszę bardzo, ja mam tę igłę wpiętą w jedną tutaj blisko zawsze obok mnie. To jest zwykła igła z nitką, z supełkiem i ten supełek tylko nie może być za gruby, bo wiecie, on wam wtedy poszarpie trochę, nie? Kanwę i, i nitki. A, a jak on jest taki mikro uziełok, jak to Rosjanki mówią, czyli mikrosupełek, to on po prostu bo ładnie przeciąga na drugą stronę sterczące nitki i mamy gładką, równiutką, zaszytą ładnie kanwę, czyli pole haftu jest naprawdę, hmm, klękajcie narody. Ja wiem, że ja się teraz chwalę. Tak, chwalę się. Ale moje parkowanie nie od razu było takie ładne. Ono na początku też było krzywe, zanim ja się nauczyłam, zanim mi się ręka nie nabiła, tak, zanim mi się tutaj wszystko nie ułożyło ładnie, no to nie było od początku cudownie. Ale z czasem, z czasem nabrałam wprawy i ja jestem w tej chwili zadowolona. Tak, to wszystko na dzisiaj. Jeżeli będą jeszcze jakieś pytania odnośnie tego parkowania, zaczynania, kończenia i tak dalej, to zadawajcie mi te pytania. Być może teraz już odpowiem w komentarzach, a być może jeszcze, jeszcze coś nagram. Jak mi będzie, będziecie podrzucać tematy moich filmików, to oczywiście, że będzie mi łatwiej. Tak, korzystam z waszego, z waszych podpowiedzi, więc bardzo proszę, pytajcie mnie. Bardzo Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do stawiania lajków. Teraz już mówię o lajkach. No, jak już bardzo musisz, postaw ten dislike, jeśli to Ci dobrze robi na psychę, lepiej Ci z tym, no to postaw, ale ja wolałabym lajki, nie? Zawsze, zawsze to pozytyw. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.